Robiąc z moimi studentami przedświąteczne porządki w gramatyce, natknęłam się na kolejny temat. Wszyscy wiemy doskonale, że relacje między rodzicami a dziećmi bywają trudne. Że rodzice bardzo często chcieliby, żeby dzieci zrobiły to, co oni uważają za słuszne, a dzieci słusznie wiedzą, że muszą wybrać swoje własne rozwiązania. Natomiast wszyscy znamy taką pobożno-życzeniową konstrukcję If I were you, I would do this, I would do that. I wszyscy zdajemy sobie sprawę, że ta konstrukcja oznacza, że my lubimy sobie pogadać, a wy i tak wiemy, nie posłuchacie. Tutaj if I were, jak widzicie, zawiera nie tylko czas przeszły, mówiąc o rzeczach teraźniejszych, ale przede wszystkim zawiera czasownik w innej osobie, odmieniony przez inną osobę. Ponieważ język angielski nie ma oprócz czasownika być odmian przez osoby w czasie przeszłym, to nawet nie widać, że jest to właśnie ten tryb pobożno-życzeniowy nazwany subjunctive. Wygląda zupełnie czasami jak zwykły bezokolicznik, o czym za chwilę. Natomiast druga możliwość wyrażania trybu pobożno-życzeniowego to takie słowa jak na przykład advise, recommend, suggest. Jeżeli po słowie suggest użyjemy rzeczownika I suggest a break, I suggest a coffee, nic się nie stanie. Gorzej będzie, jeżeli potrzebujemy tam czasownika, ponieważ wtedy musimy wybrać tylko jedną z tych form, które mogą być tam użyte. Na przykład forma gerund. I suggest taking a break and I suggest going for a coffee. I suggest taking a break and going for a coffee. Wtedy musimy tylko pamiętać, że również siebie obejmujemy tym życzeniem i sugestią. W Wielkiej Brytanii, w Zjednoczonym Królestwie prędzej Państwo spotkacie inną możliwość, kiedy chcemy wyraźnie wskazać osobę, co do której wyrażamy to życzenie i sugestię. Na przykład I suggest that you should take a break and go for a coffee. I suggest you should take a break and go for a coffee. Natomiast w Stanach prędzej zobaczycie tą konstrukcję i bez that, ale również bez should. I suggest you go for a coffee. I suggest we go for a coffee. I suggest he go for a coffee with us. I tu przy trzeciej osobie macie Państwo coś, co wygląda jak bezokolicznik, taki zwykły bez to, ale tak naprawdę jest to forma subjunctive pobożno-życzeniowa.
Amerykanie, no cóż, ostatnio, Americans suggest the president acknowledge his defeat. Żadnych esów, bo to nie ta osoba. Żadnego bezokolicznika pełnego, bo to nie bezokolicznik. I na czym chyba polega tutaj problem? Ze wszystkich możliwych form Polacy, polscy studenci, polscy uczniowie wybierają pełny bezokolicznik po suggest. I ostatnio, omawiając ten problem ze studentami, wreszcie odkryłam przyczynę. No bo kto Polakowi zabroni? Kto Polakowi powie, nie wolno ci tej formy użyć, nie możesz, ja nie dam rady? Oczywiście, że ja dam radę użyć takiej formy, której tutaj po prostu nie ma. Tak samo jak ja kiedyś dałam radę wjechać, co moi synowie wypominają mi do dziś, na grze Colin McRae do jeziora, czego oprogramowanie gry nie przewidywało. Ja nie potrafię? Pewnie, że dam radę. Zwróćcie Państwo też uwagę na to, że w języku polskim też mamy ten tryb pobożno-życzeniowy. Wyraża on się w takich formach podobnych do angielskiego, na przykład bless you czy long live the queen. Po polsku mamy często słowo niech, na przykład niech cię szlag trafi, obyś sczezł, niech się święci 1 maja i niech ci się Krzysiu szczęści z Ketlingiem. Nie wiecie, o co chodzi? Zapytajcie rodziców. Akurat to będą wiedzieć. Pamiętajcie też Państwo również, że w stronie biernej mamy również możliwość użycia subjunctive'u. Na przykład we suggest this change be or changes be implemented as soon as possible. Mam nadzieję, że po tym filmie nie będziecie już robić tego błędu. Niech Wam się to już nie przydarza. Do zobaczenia po świętach.